Dobra, robię to po raz drugi. Przed chwilą zauważyłem komentarz, który został wrzucony 4 dni temu. Nie usuwam go, bo uważam, że nie jest szkodliwy, jednak chcę was przestrzec tylko. Skomentowałem w taki sposób. Ktoś chce to Dobra. Ktoś chce, to przełączy sobie i poczyta. YouTube daje taką możliwość. No, ale jednak pani mi tutaj komentuje, podając linka do strony z kodami do Ogame. To znaczy w pierwszym momencie wyskoczyła mi tutaj jakaś ikonka czegoś takiego i że fajne. What? Potem patrzę niżej, kody do Ogame. Schodzę niżej, patrzę e-mail, hasło, schodzę jeszcze niżej, pobierz. Przynajmniej pokazują, czym jest Ogame, ale... Jestem zdania, że nie należy ściągać programów, których nie jest się człowiek pewien i ich nie testować. Na przykład ja zainstalowałem sobie koparkę bitcoinów, bo Planeta Faktów brała i promowała. Okazało się, że w rzeczywistości program jest instalowany w formie wirusa, to znaczy instaluje się tak głęboko, jak programiści wrzucają wirusy, żeby nie dało się odinstalować w normalny sposób i za każdym razem, gdy odpalałem komputer, nawet jeśli nie włączałem koparki, by dla mnie kopała, to i tak czy siak brało i to kopało. O, taka historia. Po drugie, podawanie e-mailu. Jak można tutaj zobaczyć i tutaj, to jestem zalogowany na swoim własnym koncie e-mail. Mam tyle powiadomień. Ja na szczęście nie sprawdzam, jednak może się zdarzyć dla osób, którzy sprawdzają, że wygrałeś to i to, produkt X, kliknij i się wirus instaluje. No to będą dwa wirusy do potęgi, patrząc, że to trzeba jeszcze zainstalować. No ale jak ogółem przestrzegam i kończę tą wypowiedź jak tutaj. Rób Robicie to na swoją odpowiedzialność, no dokładnie. Dałem dislike'a, bo nie popieram. Poza tym Ogame. Fajna gierka. Stworzona do współzawodnictwa. Jednak z systemem mikrotransakcji w formie antymaterii. Jednak po coś z jakiegoś źródła muszą utrzymywać serwery. Nieprawdacie? To znaczy ja jestem zdania, że w sumie można by wziąć i zrobić jakiś taki serwer, żeby twórcy zrobili jakiś taki śmieszny serwer, w którym byłaby zablokowana funkcja płacenia za antymaterię i to byłoby spoko, jednak na ten moment jesteśmy skazani na współzawodnictwo z graczami pay to win. Kup, by wygrać. Jednakże jestem zdania, że to nie jest żadna satysfakcja, jeśli mam możliwość grania współzawodniczego, to zdaję sobie sprawę, że nigdy nie będę tam na wysokich progach. <laughs> Aż mi się przypomniała inna sytuacja w Cult of War, jak były wakacje. To znaczy 2 lata temu to była sytuacja. Bo w te wakacje nie grałem. No ale miesza. Była taka sytuacja, że Rosjanin miał kupionego jakiegoś no nie prywat, tylko jakiegoś takiego no ogółem zapłaciłby mieć jakieś udogodnienia. O, w tym sensie. No to pisze, że Ukraina atakuje celem zniszczenia ludzi, którzy kupują, płacą, by wygrać. Wtedy jeszcze miałem sojusz z Szwecją, który się posypał w momencie, kiedy Szwecja wyszła z gry. Ogółem był smutek, żałość i zgrzytanie zębami potem, bo wybuchła wojna pomiędzy mną, Jugosławią i jeszcze czymś pomiędzy Francją i Portugalią, czyli albo Włochami lub Hiszpanią. Ale miesza, jednak faktem jest to, że wybuchła wojna, której nie byłem w stanie wygrać.
No. Zatem cześć, do zobaczenia, papa. Ja tylko was przestrzegam przed tym i nie polecam. Zastanawiam się, kto tylko dał te lajki. Te 4 lajki. Faktyczni ludzie? Czy multikonta? I to jest pytanie.